Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA21 Road to Glory. No i dziś film taki kurierski, można powiedzieć, bo będą tylko i wyłącznie paczki. Jak widzicie, na początek odbieramy sobie nagrody za wiele wygranych, 90, no i za 100 dostaniemy paczkę rzadkich zawodników, a więc pakę za 50 tysięcy. No, może coś poleci. Najpierw ta za 90 zwycięstw. No i co? Czy będzie jakiś walkoucik? Nie będzie. Nie będzie ekranów, a więc norma. Kogo dostaniemy? Shaqiriego. Super. No to lecimy z paką za 50k. No i może tutaj jakiś walkoucik się przytrafi cudem. No nie przytrafi, ale mamy chociaż ekrany, więc można powiedzieć, że jak na nasze konto to jest ekstra. A to będzie Ndidi 84, no, który bardzo nam się przyda do przepalenia oczywiście, bo nie do grania. No a przepalimy sobie gracza Leicester w SBC o piłkarza 86+ do wyboru. No i trzeba było tutaj troszkę się nagimnastykować, bo aż 60 zgrania. Nie wiem, po co EA pod koniec lipca robi SBC z takimi wymaganiami, zamiast dać ludziom przepalać po prostu wszystko jak leci, no to 60 zgrania to jednak jest dosyć dużo. No ale zrobiliśmy, no i zobaczmy, co też nam tutaj z tego pika wypadnie. No, rewelacja. Ones to watch Suarez, a więc bierzemy gracza Atletico, bo będziemy nim grali, na pewno. <laughs> No, mamy czwartek, a więc jak zwykle nagrody za Mistrzostwa FUT. Na razie nam szczęście niezbyt sprzyjało, więc może lepiej będzie tutaj. Jak zwykle Goldzik 3, więc tradycyjne nagrody. No i liczymy, że może poleci w tych pikach cokolwiek ciekawego, aczkolwiek już powoli zaczynam tracić nadzieję. No może poczaruję trochę, o, tak, no i zobaczmy, czy to w czymś pomoże. No niezbyt, bo De Paul to nie jest karta naszych marzeń. No oby lepiej było w drugim piku. Zobaczmy, czy coś grywalnego chociaż.
Ojejku, jejku, jejku. Dobra, weźmiemy tego Biglię i tyle, ale generalnie dwóch Argentyńczyków poza przepaleniem zastosowania w naszym klubie raczej nie znajdzie. No to przejdźmy do paczek, może tutaj będzie lepiej. Jak widzicie, cały czas nienaprawione te grafiki paczek, no ale co zrobić, pewnie zajęci są liczeniem kasy w Kanadzie. No i pierwsza paczka, Arnautowicz 82, no mogło być gorzej. Lecimy z drugą złotą paczką piłkarzy Prime. No i czy tu coś ciekawego? No też nie ma walkoutu, nie ma ekranów, a więc można powiedzieć to co zwykle. Herrera, rewelka. No to mega paczka numer 1. Oby coś lepszego, no chociaż ekrany do przepalania by się przydały. No bo walkoutu nie ma, ekranów zresztą też nie, ale jest karta specjalna Libertadores. Fantastycznie. No to megapaka numer 2. No i co? Czy tutaj będzie nieco lepiej? No oby. Walkoutu nie ma, ale jest lepiej, bo są wreszcie ekrany. Włochy, SP, Chelsea, a więc Jorginho. No 83, narzekał nie będę, ale jak sami wiecie, to nie jest to, o czym człowiek marzy. No to może lepiej będzie w kolejnej megapace. No, czy doczekamy się wreszcie walkoutu? No nie doczekamy się, nie doczekamy się też ekranów, a więc no jak co tydzień można powiedzieć, rozczarowanie. No to megapaka ostatnia. No i co? No czy nam trochę EA zdecyduje się poprawić humory? No tak, jest walkout, ale to jest, co to jest? Inform? Brazylia, LOA, to będzie Aleksandro. No przynajmniej nieoszukiwany walkout, bo Inform 86, no w październiku to byłaby przepotężna karta, super traf, natomiast no, pod koniec lipca to można powiedzieć, że traf taki lekko półśredni. No to zobaczmy, zostały 3 paki za 50 tysięcy. No jak już poleciał walkout, to może by się jakiś następny znalazł. No nie znajdzie się, ojej, nie ma też ekranów. No a więc wracamy do rzeczywistości smutnej. Ginter. No a pan Ginter był duplikatem niewymiennym, więc zdecydowałem się przepalić go i paru innych zawodników w rozbudowie TOC 85-90. No zobaczymy. W najgorszym razie przepalimy tego Totsa, bo mam plan na zrobienie jednego SBC. No ale najpierw zobaczmy, bo a nuż poleci cokolwiek grywalnego. Ha, ha, ha.
No, pewnie nie poleci, ale zobaczmy. Przynajmniej chwila emocji. No już po emocjach, bo USA to nie może być nic wybitnego. Pan Zimmerman 86 chociaż, czyli nie najniżej możliwie oceniony. Przyda nam się za chwil kilka, no ale oczywiście wolelibyśmy coś lepszego. No dobra, to wróćmy do paczek za 50 tysięcy i co? Czy poleci jakiś walkoucik? Nie poleci, ojej, znowu nie ma ekranów. Znowu Libertadores. Ach, EA chyba specjalnie nas tym upokarza. No i ostatnia szansa na traf jakiś sensowny z nagród. Czy będzie walkout? Zobaczmy. Nie będzie. No chociaż na otarcie łez mamy ekrany. Portugalia, PP, no a więc Pizzi 84 chociaż. No, powiem szczerze, że coraz mniej mi się chce otwierać nawet już te paczki, nie mówiąc o tym, żeby grać, aby je zdobyć. No a dzisiejszy szrot trafiony w player pickach plus Donnarummę przepalimy sobie w rozbudowie Mistrzostw Futties Ultimate. No, różne krążą pogłoski, podobno EA znerfiło to SBC, pamiętacie, trafiliśmy z niego w zeszłym tygodniu Neymara 99, no ale potem EA coś tam namieszało i podobno już dobre karty niespecjalnie z tego lecą. No ale od czego jesteśmy, sprawdzimy to dla Was. No i co? No i rzeczywiście, dobre karty już z tego SBC nie lecą, więc raczej sobie je odpuśćcie. Jak widzicie, najlepszy Sommer 94, no a więc mocno, mocno słabo, żeby nie powiedzieć beznadziejnie. No weźmiemy oczywiście Szwajcara, no bo nam się przyda pewnie w jakimś SBC, ale nie dotykajcie już tego SBC. No a my dotknęliśmy jeszcze jednego SBC, tu jak widzicie skład o ocenie 85, przepalamy Vardiego, Totsa, no bo stwierdziłem, że zrobimy na koniec, może poleci coś ciekawego z tego SBC, rozbudowa 85 plus razy 10. Tu mamy jeszcze za ten segment jakąś tam małą paczkę. No otwórzmy, żeby zobaczyć, jak nie trafiamy nawet ekranów. No proszę bardzo, ja mógłbym scenariusze tutaj pisać. Kto to będzie? Lodeiro, no dokładnie. No to został nam jeszcze skład o ocenie 82, bo tamte niżej ocenione zrobiłem wcześniej. Tu przepalamy pozyskanego przed chwilą Zimmermana. No i zobaczmy, czy było warto.
Mała paczka piłkarzy Elektrum, z której oczywiście nic nie wypadnie, no ale liczę, że z rozbudowy 10 razy 85 plus, no to już musi nam jakiś koks polecieć, no bo jak nie, no to się chyba załamię. No i lecimy, lecimy. Czy będzie duże boom, czy jak zwykle totalna kupa? Co to jest? What if chyba, tak? Anglia, SO. A, to będzie Chris Smalling. No, karta, o której marzyliśmy, nie wiem, 3 miesiące temu. No bo to był kawał obrońcy. Natomiast no już na tym etapie gry to raczej troszkę za wolny. No ale przynajmniej były gracz United, więc gdzieś go sobie tam do kolekcji możemy wrzucić. Natomiast no, miejmy nadzieję, że poza Smallingiem w tej paczce coś tam jeszcze ciekawego się znalazło. No bo jeżeli to tylko Smalling, to tak słabo raczej. No, bardzo słabo. Atal i Fekir w duplikatach. Poza tym jeszcze tylko Courtois 89, no a reszta to same 85. Także no, aż by się chciało zaśpiewać syf, ciągle syf na tym koncie. No, więcej nie mogę, żeby nie zdemonetyzowali. <laughs> No, słuchajcie, no więc sami decydujcie, czy chcecie robić sobie to 10 razy 85 plus. Ja raczej nie polecam. No, a jeżeli już zrobicie, to może poczekajcie do piątku po 19, kiedy to oczywiście będę streamował, jeszcze bez juniora, no ale on już wraca w weekend, także wkrótce go usłyszycie i zobaczycie. No a w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Trzymajcie się, na razie.